Jest osiemnasta trzydzieści. Robert Chodyła, witam i zapraszam na główne wydanie Teleskopu. Ale z Poznania, którego eksmisji bez prawa do lokalu socjalnego domagał się Polski Związek Działkowców, dostał od sądu trzy lata na znalezienie mieszkania. Zatruty po spożyciu muchomora sromotnikowego trafił na oddział toksykologii w Poznaniu. To już czwarty taki przypadek w tym sezonie.
Sezon grzybowy w tym roku wyjątkowo wcześnie zaczął się dla pacjentów, no i dla nas.
W Kościanie robotnicy podczas prac budowlanych natrafili na średniowieczne cmentarzysko. Nie będzie eksmisji, ale nie będzie też mieszkania od miasta. Józef Wojnarowski będzie miał za to trzy lata na znalezienie na własną rękę nowego lokalu. Taki wyrok ogłosił Sąd Okręgowy w Poznaniu w sprawie schorowanego mężczyzny, który od lat mieszka w altanie na ogródkach działkowych. Polski Związek Działkowców chciał eksmisji. Sąd rejonowy wcześniej wydał wyrok o odebraniu działki, ale zaznaczył, że przysługuje mu prawo do lokalu socjalnego. A to prawo zaskarżył właśnie do Sądu Okręgowego Polski Związek Działkowców. Do tej apelacji przyłączył się Zarząd Komunalnych Zasobów Lokalowych w Poznaniu. Dzisiejszy wyrok jest prawomocny. Sprawa ma też duże znaczenie dla tysięcy ludzi mieszkających na działkach nie tylko w Poznaniu. Martyna Gajewska.
Dokładnie trzy lata będzie miał Józef Wojnarowski na znalezienie nowego mieszkania i wyprowadzenie się z ogródków działkowych. Pan Józef ma już blisko siedemdziesiąt lat. Altana, w której mieszka od lat, to dorobek całego jego życia.
Koledzy żartowali, że pod mostem Rocha z lewej strony jeszcze jest wolne miejsce. Nie wiem, czy nie wcześniej zacząć się przeprowadzać. No, pozbawiony zostałem wszystkiego. Wiele, wiele lat mojej pracy, wiele moich nakładów, no i wiele moich nadziei na spokojną starość. Trudno mi jest w tej chwili powiedzieć, jak za trzy lata będzie to wyglądało.
Sąd tłumaczył, że nie ma podstaw prawnych do tego, by nakładać na miasto obowiązek znalezienia lokalu socjalnego, ale sam działkowiec może wystąpić z prośbą o taki lokal.
Ustawa o ochronie praw lokatorów, na którą powołał się sąd rejonowy, wbrew temu, co sąd rejonowy napisał w swoim uzasadnieniu, nie stanowi podstawy do jej zastosowania tylko przez to, że mamy do czynienia z osobą, która faktycznie, każdą osobą, która faktycznie korzysta z budynku, lokalu i nie jest również takim lokatorem osoba, która nie uzyskała od właściciela tytułu prawnego do zamieszkania w tym lokalu w celu realizacji potrzeb mieszkaniowych.
Józefa Wojnarowskiego wspierała liczna grupa osób działających w Stowarzyszeniu Działkowców i Lokatorów. Sprawa jest o tyle istotna, iż może dotyczyć innych osób, które zamieszkują od lat na ogródkach działkowych. W Poznaniu jest ich blisko cztery tysiące. Po wprowadzeniu w dwa tysiące trzynastym roku ustawy o ogrodach działkowych Polski Związek Działkowców zyskał prawo do odbierania działek tym, którzy na nich mieszkają.
Polski Związek Działkowców dzisiejszego wyroku nie chciał komentować. Prezes i jego zastępca są na urlopie. Z K Z L w Poznaniu do sprawy ma odnieść się dopiero w poniedziałek. Martyna Gajewska, Teleskop.